Czwarta odsłona akcji charytatywnej Turbopomoc i jednocześnie rozpoczęcie sezonu dwa tysiące dwudziestego pierwszego odbyło się trzydziestego maja w Andrychowie przy współpracy z restauracją na Starym Tartaku. Dzieciaki z rodzinami mogły zobaczyć w jednym miejscu sportowe samochody z różnych zakątków naszego kraju. Po raz kolejny akcję wsparł Robert z kanału High Five, a Łukasz dwoił się i troił, przeprowadzając wywiady. Zbiórka na Oskara, Lenkę, Janka i Piotra dzięki tak dużej liczbie wspaniałych osób z godziny na godzinę nabierała coraz większego rozpędu. Przyjeżdżający kierowcy myli swoje auta na mobilnej myjni M G Customs, co dla niektórych widzów było dodatkową atrakcją. Strefy dla kierowców z podziałem na wybrane marki samochodów zaczynały się nam blokować. Parkingi zapychały się z każdą minutą i zaraz cały Andrychów zakorkował się. Tym razem nie z powodu słynnych świateł, a w związku z turbowydarzeniem. Każdy pomagał jak tylko mógł, a Adam z Detailer w tłumie odnalazł poczciwego Krzycha. Pogoda coraz bardziej dawała się we znaki, ale nie przeszkadzało to uczestnikom. Ilość atrakcji sprawiła, że było co robić i nikt nie myślał o ucieczce do domu przez jakiś tam deszczyk. Ekipa Warsaw Elite pokonała prawie trzysta pięćdziesiąt kilometrów, żeby pojawić się w Andrychowie i ponownie wesprzeć działania fundacji. Wtedy też ruszyły licytacje voucherów od lokalnych firm oraz cegiełki zasponsorowane przez firmę Koral, czyli lody ekipy dla najmłodszych odwiedzających. Strażacy z Ochotniczej Straży Pożarnej w Andrychowie pomogli prowadzącemu event Mateuszowi i wystartowały licytacje przejazdów na turbotrasie. Piotrek ustawiał kierowców i zapisywał do wyjazdu peletonu. Tomek, organizator, już dawno gdzieś się zgubił. Pozostali odwiedzający skupili się na atrakcjach zorganizowanych przez Fun Show i Fun Park. Były między innymi bańki mydlane, wata cukrowa, dmuchańce, malowanie twarzy. Olimp Racing pokazywał z bliska rajdowe auta z ich teamu, opowiadając przy tym o swojej pracy na torze. Co jakiś czas zza chmur wyglądało słońce, a strój narciarski z podpisami kadry naszych skoczków dostarczony przez Jakuba Wolnego trafił na licytację internetową.
Przejazd peletonu ruszył po godzinie trzynastej na czele z potężnym Mercedesem A M G G T Łukasza. W międzyczasie odbywały się ekstremalne przejażdżki buggy na specjalnie przygotowanym torze w Bulowicach. Niektórych przestraszyła aura, ale nic straconego. Akcja jest kontynuowana i na bieżąco można się zgłaszać do fundacji z zapisami na taki przejazd z jednoczesnym wsparciem zbiórki. Dominik z Grześkiem i Pawłem zapewnią Wam odpowiedni poziom adrenaliny. Połączenie pasji do motoryzacji z jednoczesnym pomaganiem i wspieraniem potrzebujących to niewątpliwie atrakcyjne wydarzenie dla całych rodzin. Pokazuje nam, że wspólnymi siłami możemy naprawdę dużo zdziałać. Akcja charytatywna Turbopomoc zrodziła się z pojedynczych przejazdów samochodem organizatora w szczytnych celach na przełomie dwa tysiące piętnastego i szesnastego roku. Kolejno przybrała formę eventów i spotkań, jak na załączonych kadrach. Dała też zalążek innym osobom do organizacji podobnych wydarzeń, a że razem możemy więcej, to wspólnie z Fundacją Turbopomoc będziecie mogli uczestniczyć w tego typu projektach w różnych rejonach Polski, a w przyszłości może i za granicą.